Szukasz nowego rozdziału w swoim życiu? Czujesz się samotnie i potrzebujesz nowych znajomości? Zapraszam Cię do nas, do miejsca, gdzie cisza, spokój i wartościowe relacje łączą się w jedno. Witaj w Zaciszu Gwiazd. Tu, w Domaradzu, w miejscu, które niegdyś gościło artystów, dziś czekają na Ciebie komfortowe wnętrza i przestrzeń, która sprzyja nawiązywaniu nowych, głębokich znajomości. Tutaj samotność ustępuje miejsca przyjaźniom i prawdziwym relacjom. W ogrodzie Zacisza Gwiazd znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby się zrelaksować i poczuć swobodnie. To przestrzeń, która sprzyja spotkaniom, rozmowom i nawiązywaniu nowych znajomości. Zacisze Gwiazd to także ekscytująca podróż po sercu Podkarpacia. Wycieczki do majestatycznych zamków, wizyty w urokliwej winnicy, podróż kolejką nad wspaniałą Soliną czy rejs statkiem oraz niezapomniane wieczory taneczne, a także inne atrakcje i odwiedziny w wielu pięknych miejscach. To okazja, by dzielić wspólne chwile z nowo poznanymi osobami, które tak jak ty szukają towarzystwa. Nasze turnusy to przestrzeń, w której samotność staje się przeszłością. W kameralnym gronie, pod opieką doświadczonego moderatora, odkryjesz, jak piękne jest życie w towarzystwie osób o podobnych wartościach. Czas na nowe znajomości, przyjaźnie, które zrodzą się w naturalnej atmosferze. Wypełnij krótką ankietę, abyśmy mogli dopasować Cię do idealnej grupy i zaprosić na niezapomnianą przygodę, która odmieni Twoje życie. Zacznij swój nowy rozdział w Zaciszu Gwiazd.